Kontynuując historię przybliżającą mniej znane perypetie kolonialne mniejszych państw europejskich, to przy bliższym zapoznaniu się z historią skandynawskich projektów kolonialnych okazuje się, że nie tylko Duńczycy, którym poświęciłem poprzednią część, zapłonęli iście imperialistycznymi ambicjami, bo również ich wschodnim sąsiadom, Szwedom, nie brakowało werwy w budowaniu marzeń o podboju globu. Również i Szwedzi dołożyli swoją cegiełkę w formowaniu się kolonializmu. Mimo wyjątkowo wschodniego ulokowania, niemal wydawałoby się zamknięcia państwa w akwenie Morza Bałtyckiego, to rozciągnęło ono swoje ambicje również poza politykę kontynentalnej Europy. Gdy jednak europejscy żeglarze odkrywali lądy Nowego Świata, wskrzeszając iskrę, od której potem zapłonął cały zapał kolonialny królestw Starego Kontynentu, Szwedzi tkwili głęboko w niekorzystnej dla nich Unii Kalmarskiej z Danią i Norwegią, będąc traktowanym bardziej jako państwo podległe, aniżeli jej równoważna część składowa. Jednak wszystkie unie czy imperia mają to do siebie, że łatwo znaleźć w ich historii datę końcową. Podobnie było z ową zjednoczoną Skandynawią, z której udało się wyłamać Szwedom w XVI wieku. Na przestrzeni półtora wieku monarchowie szwedzcy z dynastii Wazów nie tyle wyprowadzili małe, nowe królestwo szwedzkie na prostą, co uczynili z niego jedno z najpotężniejszych mocarstw europejskich. W połowie XVII wieku Królestwo Szwecji osiągnęło swój największy zasięg terytorialny, okupując części dzisiejszej Norwegii, Niemiec, Polski, Łotwy, Estonii, Rosji i Finlandię. Dla szwedzkich monarchów cel utworzenia imperium okalającego całe Morze Bałtyckie był więc na etapie końcowym, a ich wzrok zaczął sięgać wzorem innych mocarstw daleko za Atlantyk. Tym sposobem w 1626 roku została założona szwedzka Kompania Południowa z mandatem królewskim dającym jej monopol na prowadzenie kolonii między Florydą a Nową Fundlandią dla celów handlowych. W przeciwieństwie do swoich późniejszych duńskich konkurentów, Szwedom udało się prowadzenie spółki z sukcesem, gdzie tylko na 11 wypraw przeprowadzonych wzdłuż rzeki Delaware dwie były stratne. Ale zanurzając się głębiej w losy skandynawskich kolonizatorów, podążających wręcz śladami swoich dawnych wikińskich przodków, to pierwsza wyprawa do ziem Nowego Świata wypłynęła z portu w Göteborgu pod koniec 1637 roku i dotarła do wybrzeży Zatoki Delaware, którą wówczas obejmowała holenderska sfera wpływów. Na początku kolejnego roku szwedzkie statki zakotwiczyły w punkcie dzisiaj nazwanym nomen omen Swedes Landing i wznieśli fort okrzyknięty mianem Fortu Christina, oczywiście na cześć ówczesnej królowej. Jednak w tym miejscu rozpoczyna się pewien problem, na który napotykają szwedzkie marzenia o koloniach, które ostatecznie, no tak jak kilku innym małym państwom europejskim, uniemożliwiają utworzenie stałego, dobrze prosperującego imperium kolonialnego. Otóż Szwecja, pomimo potęgi militarnej w Europie i dobrze zaopatrzonej, nowoczesnej floty, nie była w stanie zapewnić swoim planom kolonialnym odpowiedniej liczby osadników oraz żołnierzy zdolnych do utrzymania ziemi położonej tak daleko od metropolii.
Początkowo w pierwszych latach obszar wokół fortu został zasiedlony przez około 600 Szwedów, Finów i Holendrów, a ziemie zostały okrzyknięte mianem Nowej Szwecji. Jednak osadników czekała <laughs> jeszcze jedna przeszkoda, tym razem stricte polityczna. Otóż tereny, na których Szwedzi zapragnęli założyć swój kawałek kolonii, były nadal prawnie <laughs> terytorium należącym do Holendrów, którzy jedynie opuścili je za sprawą skupienia się na podboju znacznie bardziej obiecujących terytoriów wokół Nowego Amsterdamu. Mimo to Szwedzi pozwolili sobie na zignorowanie apeli i gróźb Holendrów, którzy pochłonięci wojną z Anglią w praktyce nie byli w stanie im wtedy zagrozić. I tak lata płynęły, a szwedzka kompania zakładała kolejne to forty wzdłuż rzeki Delaware, łącznie stawiając ich aż trzy plus pewien okazały dwór, a nawet podczas wojen Anglików z Indianami Szwedzi skutecznie poparli pierwszych mieszkańców kontynentu, przejmując tym samym jeden z brytyjskich fortów na stałe. Tak sytuacja się miała, gdy Szwecja kontynentalna równocześnie nadal trwała w swoim niezszarganym statusie mocarstwa, dominującego całą Europę Północno-Wschodnią. To zmieniło się wraz z rozpoczęciem II wojny północnej, ostatecznie wygranej przez Szwedów, jednak pochłaniającej ogrom środków niezbędnych m.in. do utrzymania zamorskich posiadłości. Zaraz po rozpoczęciu wojny Holendrzy, pewni tego, że ze Starego Kontynentu nie przybędzie żadna pomoc, zajęli z łatwością słabo obsadzone skandynawskie forty, a osada została formalnie włączona do kolonii Nowych Niderlandów. Mimo to osadnicy zachowali swoje prawa, swoje wojsko podległe już co prawda Holendrom, swoją religię i swoje ziemię. Tą wzajemną tolerancję przerwali, jak mieli to wielokrotnie niestety w zwyczaju, Brytyjczycy, którzy przejęli holenderskie kolonie w Nowym Świecie, a Nową Szwecję włączono w obręb dzisiejszych stanów Pensylwania oraz Delaware. Jednak historia osadników Nowej Szwecji skrywa w sobie jeszcze jeden, bardzo znaczący, nawet można by powiedzieć kluczowy sekret, który odmienił całą dalszą kolonizację Ameryki i tym samym losy całej historii. Otóż połowę osadników przybyłych na szwedzkich okrętach stanowili Finowie, których to ojczyzna była już nieodzowną częścią Imperium Szwedów od setek lat. Część z owych Finów była znana jako tak zwani leśni Finowie, czyli ci, którzy zamieszkiwali mocno zalesione obszary środkowej Szwecji. I w jaki wydawałoby się może abstrakcyjny sposób jest to istotne dla całej historii kolonii? Otóż zamieszkując tak nieprzystępny, tak zalesiony teren, teren wyjątkowo też przypominający krajobraz północnych Stanów Ameryki, owi Finowie opanowali do perfekcji techniki pionierskiego rolnictwa i wycinki drzew. Techniki swoją drogą bardzo przypominające metody praktykowane przez Indian amerykańskich z Delaware. Ostatecznie rozprzestrzenili je wśród innych kolonizatorów, znacznie ułatwiając tym samym podporządkowywanie sobie nieprzystępnych terenów USA oraz Kanady.
Jednak to szczególny wynalazek, tak zwane log cabins, chatki z drewnianych bali, te chatki, które tak mocno kojarzą się z widokiem kanadyjskich czy amerykańskich parków narodowych, stały się kamieniem milowym w podboju Nowego Świata. I tak, mimo wchłonięcia Nowej Szwecji przez Holendrów, a potem przez Anglików, szybkie, efektywne i proste w nauce techniki budowlane fińskich osadników na zawsze wrosły w metody kolonizatorów w całej Ameryce. Łatwo jest też mówić o tym jako o jakimś niesamowitym dokonaniu, jednak trudno już tak powiedzieć, mając w głowie los, który za sprawą właśnie takich dokonań zgotowali osadnicy wcześniejszym mieszkańcom kontynentu amerykańskiego. Niezniechęceni zupełnie Szwedzi, pomimo fiasku kolonii w Ameryce oraz niezwykle napiętej sytuacji politycznej w Europie, zdecydowali się dalej spróbować swoich sił w dalekomorskich wojażach. I w 1649 roku utworzono Szwedzką Kompanię Afrykańską, której celem było kupno ziemi w zachodniej Afryce oraz otworzenie placówek handlowych mogących jakoś wspierać szwedzką gospodarkę, tak bardzo zresztą naciągniętą już przez licznie toczone wojny. Projekt początkowo powiódł się, a w 1650 roku nabyto ziemie określane później Złotym Wybrzeżem. A były to tereny nadbrzeżne dzisiejszej Ghany, licznie też wówczas zajmowane przez mocarstwa kolonialne, głównie z uwagi na idealny przystanek handlowy między statkami transportującymi dobra egzotyczne i niewolników z Afryki do Nowego Świata oraz będący w bliskiej odległości dla nowych okrętów przybywających z Europy. Wybrzeże więc było zapełnione sąsiadującymi ze sobą fortami państw europejskich. Szwedzi więc, no wzorem innych, 2 lata po zakupieniu ziemi rozpoczęli budowę jednego z najbardziej chyba niechlubnych fortów w historii – fortu Carlsberg. Następnie w ciągu lat funkcjonowania przystań musiała mierzyć się kolejno z przejęciem władzy przez Duńczyków, ponownym odparciem ich wojsk w ramach wojny północnej, walce z równie łasymi na port Holendrami, no by ostatecznie ulec, jak chyba można byłoby się spodziewać, Brytyjczykom, no którzy także i z tej części świata wyparli inne mocarstwa, budując imperium, nad którym słońce miało nigdy nie zachodzić. Wracając jednak do Carlsbrook, fortu wybudowanego w dzisiejszym Cape Coast, to warto pochylić się nad bardzo dramatyczną historią, która odgrywała się w jego murach. Był jednym z aż 40 tak zwanych zamków niewolników na wybrzeżu całej Ghany, no gdzie rozkwitał ten barbarzyński handel ludzkim życiem. Jednak to właśnie owy fort zyskał renomę bramy bez powrotu. Początkowo, tak jak większość innych fortów, stanowił pewien punkt przeładunkowy dla wielu towarów z afrykańskiego interioru, no a niewolnicy stanowili zaledwie jedną ze składowych. To wszystko do momentu, gdy to <laughs> właśnie ludzie stali się najbardziej z opłacalnych towarów, a fort zaczęto powoli dostosowywać niemal wyłącznie pod handel nimi, budując m.in. lochy, które rzekomo mogły pomieścić ponad 1000 ludzkich istnień w ciemnościach, zaraz przed wydaniem ich oczywiście na morderczą drogę do obcego świata.
Dzisiaj fort utrzymywany jest jako zabytek. Jest pewnym pomnikiem historii zbrodni, tak często niestety pomijanej w natłoku krzywd, które dotknęły samą ludność Europy w ostatnim stuleciu. Jednak niezwykle istotnej, pokazującej, do czego może między innymi zepchnąć człowieka chęć zysku. Czego jednym z najbardziej szczególnych i dotkliwych przykładów jest to, że podczas jednej z bitew, gdy fort ucierpiał, a kule okrętu wyrwały w jego podłogach dziury głębokości 2 pięter, następnie w trakcie odbudowy bez zastanowienia je zamurowano i przygotowano jako kolejne 2 poziomy lochów, w którym mieli czekać ludzie. Ludzie upchani jako towar dojrzewający, aby mógł zostać wystawiony na sprzedaż. Już po fiasku afrykańskiej kolonii oraz też przy gasnącym prestiżu królestwa, oczy Szwedów ponownie zwróciły się w kierunku ziem Nowego Świata. Tym razem bardziej zachowawczo, upatrując ewentualnych zdobyczy na Karaibach. Też koniec XVIII wieku sprzyjał realizacji takich planów, ponieważ na kontynencie rozgorzała wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych, a trzy największe europejskie mocarstwa zamorskie, czyli Brytania, Francja i Hiszpania, szukały możliwości, by wyjść z owego konfliktu z jak najkorzystniejszą pozycją. Wtedy też podpisano z francuską kompanią zachodnioindyjską traktat, którego w zamian za znaczny udział w szwedzkim porcie w Göteborgu oddadzą oni prawa do wyspy Saint-Barthélemy. Rok później założono już nową placówkę handlową, już pod szwedzkim zarządem. Na samej wyspie wówczas mieszkało zaledwie niespełna 800 mieszkańców, no z czego znaczna większość pochodziła z fali francuskich emigrantów. No co też tłumaczy także poniekąd ewentualne pytania, no czemu nigdzie na Karaibach nie mówi się po szwedzku. Wyspa, mimo że nie pociągnęła za sobą dalszej ekspansji kolonialnej, tak okazała się istnym handlowym strzałem w dziesiątkę. Powstała na niej osobna szwedzka kompania zachodnioindyjska, a największy port, Port Gustawia, odwiedzało rocznie ponad 1330 statków. I by dobrze to zobrazować, to ówczesna liczba statków średnio dokujących naraz wzdłuż całego wybrzeża Stanów Zjednoczonych wynosiła około 1000 okrętów. No i ten okres prosperity ciągnął się dalej w XIX wieku, a populacja wyspy wzrosła do 6000 mieszkańców, no z czego nadal większość stanowili francuscy emigranci. Wraz jednak z tokiem nowego stulecia, ery industrialnej, no i też ukierunkowania polityki kolonialnej Europy bardziej na wschód, obierając za cel Afrykę oraz Azję, okres dobrobytu na wyspie powoli się kończył. Początkowo kompania zachodnioindyjska uległa rozpadowi, a następnie już po przejęciu we własność królewską została ona objęta administracją krajową. Jednak w momencie, gdy kolonia zaczęła pochłaniać więcej środków na utrzymanie, aniżeli zwracała w zyskach, władze szwedzkie, podobnie jak prawie 100 lat wcześniej Francuzi, zaczęli szukać potencjalnego nowego nabywcy.
Owym nabywcą okazał się <laughs> wcześniejszy właściciel, Francja, i w 1878 roku Szwecja oficjalnie utraciła swoje ostatnie terytorium zamorskie. Na sam koniec i podsumowanie szwedzkich wojaży po odległych od Europy wodach warto dodać pewne dwa inne przedsięwzięcia realizowane pod niebiesko-żółtą banderą. W czasie wojen napoleońskich marszałek Francji Bernadotte, niegdyś prawa ręka Napoleona i jeden z najważniejszych architektów wojen, został osadzony na tronie szwedzkim, no gdzie miał rządzić w imię cesarza Francuzów. Zagarnął on archipelag Gwadelupy, no właśnie na rzecz szwedzkiej racji stanu, co oczywiście zakończyło się wraz z upadkiem napoleońskiej Europy i powrotu ancien reżimu w Szwecji i we Francji. Drugim przedsięwzięciem, znacznie większym, no jednak może niezwiązanym stricte ze szwedzkimi podbojami i próbami założenia kolonii, były projekty Szwedzkiej Kompanii Wschodnioindyjskiej. Była ona założona w Göteborgu w 1731 roku w celu prowadzenia handlu z Dalekim Wschodem. Kompania okazała się dużym sukcesem, a Göteborg stał się jednym z kluczowych europejskich centrów handlu produktami wschodnimi. Za sprawą wymian z Chinami w Szwecji dało się odczuć silne wpływy kulturowe z państwa środka, głównie wśród sfer wyższych. I nie była to bynajmniej też moda <laughs> wyjątkowo różniąca się od pozostałych państw zachodnich w ówczesnym czasie. Jednak herbata, ryż, arak, nowe warzywa czy przyprawy zaczęły pojawiać się również w niezbyt zamożnych szwedzkich domach. W XVIII wieku kompania stała się też największą firmą handlową w Szwecji w ogóle. Przeprowadzono łącznie 132 ekspedycje 37 różnymi okrętami. I pomimo upadku niespełna 100 lat po jej założeniu w 1813 roku, pozostawiła ona wyraźne ślady, które wciąż można zobaczyć gołym okiem w Göteborgu oraz w europejskim społeczeństwie w ogóle, do którego za jej sprawą trafiło znacznie więcej nośników kultury społeczeństw azjatyckich. W ten sposób również można podsumować szwedzkie dokonania kolonialne. Mimo tego, jak bardzo zdają się one dziś zapomniane, tak są elementami historii zmieniającymi ją w ogromny sposób. Gdy szwedzcy osadnicy kładli podwaliny pod metropolię wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, gdy ułatwili kolonizację całego kontynentu, czy otworzyli jeden z największych rynków w Europie Północno-Wschodniej handlujących z krajami Azji. Jednak miało to też swoją ciemniejszą stronę, gdy wybudowali również budynek noszący na sobie jedne z najbardziej tragicznych i brutalnych śladów nowożytnego europejskiego niewolnictwa. Kolonie szwedzkie posłużyły za przykład tego, jak mało znane wydarzenia potrafią zmienić perspektywę patrzenia na historię. A kolejny fragment tej opowieści dotyczyć będzie z kolei projektu kolonialnego rozpoczętego przez XVI-wieczną niemiecką rodzinę bankierów, która to pokaże, jak wydawałoby się chyba suchej, kojarzonej z zero-jedynkowymi faktami historii, poukrywane są pełne emocji, dramatyczne, niezwykłe ludzkie opowieści.